Kochani, kończy się drugi dzień szkolenia. W tej chwili mamy przerwę, ostatnią przerwę. Za moment będę omawiał wszystko to, co się wydarzyło w trakcie tej naszej dwudniowej sesji. Będę pytał, czy zapamiętali wszystkie te historie, o których opowiadałem, które żeśmy się uczyli. Ale słuchajcie, Konrad, który wczoraj chciał bardzo do was przemówić, dzisiaj również błagał, prosił, no szarpał mną, mówi: dajcie mi kamerę, chcę coś po prostu ważnego powiedzieć. Zatem, Konradzie, oddaję ci głos.
Słuchajcie, takie... Muszę, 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 jeszcze raz muszę. No, wylewa to się ze mnie, emocje jak widać eksplodują, jak z wulkanu. E, powiem wam tak, tak jak, tak jak wczoraj mówiłem, ja w życiu nie spotkałem takiego trenera jak Artur. Ja byłem na wielu spotkaniach handlowych, yy, na, trening, na treningach, ale daję słowo, no, wyobraźcie sobie taką sytuację, no, jesteście, jestem handlowcem, tak, no, sprzedaję, jakoś to się kręci, trafiam do obozu rekrutacyjnego amerykańskiej armii i, i nagle wchodzi sierżant i mówi tak: Konrad, dwadzieścia pompek, dwadzieścia pompek, dwadzieścia pompek. Potem bierze mnie za, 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 za kark i tak w tą i we w to, po podłodze, a to jest yy, yy, dość szorstka podłoga. Yy, a potem tak, plecak i dwadzieścia pięć kilometrów na górę i z powrotem. Ja yy, no, jestem w głębokim szoku. Ja wiem, że jestem gotowy do sprzedaży. Ja wiem, że ja jestem żołnierzem gotowym do walki yy, i będę walczył. Ja, ja jestem komandosem sprzedaży. Ja będę sprzedawał w tym życiu, w następnym życiu yy, i jeszcze w następnym życiu. No, słuchajcie, z całego serca jak najbardziej polecam. Yy, Artur, jesteś wielki.